Cześć z samego rana, koszmarnie zmęczona po wczorajszym grillu. Jakaś nieprzytomna jestem, no ale w czasy fit to w czasy fit, obowiązki, woda, idę biegać. Mówiłam, że będę biegać rano, więc idę. Jakiś koszmar dzisiaj rano. Nic nie umiałam znaleźć, kompletnie nic. Ja nie wiem, wczoraj w takim amoku pakowałam, że tylko chodzę i, i, i coś zbieram. Ale dobra, wszystkie ubrania znalazłam. Myślałam, że to będzie szybciej, szybciej pójdziemy biegać. Mamy mało czasu. I no i co? No trzeba pobiegać, a potem będę się zbierać. Jeszcze jakieś lekkie śniadanie i zbieranie się na te kajaki. To nic, idę biegać, zobaczę jak będzie wyglądać. Ja już jestem zmęczona, co to będzie po bieganiu? Jakiś koszmar. Bye. O, jestem po przebiegnięciu dwa trzydzieści cztery. Okolica piękniutka. Ślicznie jest. Biegliśmy tam w stronę lasku. dziewiętnaście minut biegania. Jakoś się udało. Trochę zmęczenie. Muszę teraz znaleźć kabelek do komórki, do ładowania, bo za chwilę będzie dętka. Oczywiście wczoraj włączyłam, mamy tylko na jednym kablu, więc włączyłam, okazało się, gniazdko jest nieczynne. Szczotki też nie umiem znaleźć. No więc będę chodzić nieuczesana. Może przy długich włosach można je ściągnąć i w sumie bardzo nie widać, czy się jest uczesany, czy nieuczesany. A pokażę, gdzie biegliśmy. Tam, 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 tam. Tu jest w miarę równy teren. Potem są takie górki. O, nie wiedziałam, że Kieleckie to teren górzysty. Myślałam, że raczej płaski. Ale laski są piękne. Nie ma takiego dużego gorąca. Jest tak rzeźko. Także spokojnie. Teraz kaweczka i coś zjeść. Jestem taka głodna, że umieram z głodu. I po śniadanku zbieranie się na kajaczki. Jak naładuję komórkę, to coś nagram. A jak nie, to nie będzie nic. Wow! No i dobra, wybrałam się już na te kajaki. Jakąś nawet szczotkę znalazłam. Grunt to zacząć coś innego szukać. Szukam kabelka, żeby podłączyć kamerę do ładowania, bo się okazało, że jest też, tylko ma dwadzieścia procent. I znalazłam szczotkę. Ale już byłam zbyt spóźniona na zbieranie się, więc nawet się nie uczesałam. Jestem po prostu jakoś tam ten warkocz zrobiłam. Teraz będę wychodzić na zewnątrz. To pokażę, jak wygląda ten dom weselny, bo my mieszkamy w domu weselnym.
Fajnie. Idę na zewnątrz. Powiem wam, że pogoda to mi chyba nie bardzo dopisuje, żeby pływać. No ale dobra, może nie będzie źle. Chociaż kropić już zaczyna. Ja w krótkich spodeneczkach, klapeczkach, krótki rękawek, ale torba jest. Jeszcze specjalnie do samochodu lecieliśmy po kurtki. Także ewentualnie będzie się w sztormiaku. Tylko mogłam sobie długie spodnie jeszcze zabrać. No ale dobra, mam nadzieję, że nie będzie aż tak źle. Idę teraz na to spotkanie, bo powiem szczerze, jest dziesiąta dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia siedem, a my mamy spotkanie na dziesiątą trzydzieści. A tego pójścia to trochę, znaczy żeby tam dojść, to trochę jest. Deszczyk pada, ja sobie idę, komórka już praktycznie zmoczona. Nie wiem, no na mokre kajaki siądziemy. Ja nie wiem, jak to będzie. No nie mam pojęcia. Co to widoki są piękne, o, śliczne, nie? Jeżeli ktoś lubi takie widoki, może ktoś lubi tylko miasto. Wtedy mu się nie będzie podobać. Ale myślę, że las to chyba się jeszcze wszystkim podoba. Dobra, będę teraz, chyba zaraz będę biegła. Tu mamy jakieś osiemset metrów. A, ale to jak? Biegłam dziewiętnaście minut, te dwa kilometry, to kurczę te osiemset metrów to wyszłoby mi jakieś siedem minut chyba. To w minutę to ja nawet nie dobiegnę. A ja muszę tam dojść. Okej. No to przyspieszam kroku. Powiem, że klapki, w których idę, nie ułatwiają mi tego. Pokremowałam się, jakby nie było widać, to jestem pięćdziesiątką pokremowana. Na wypadek wielkiego słońca. Chociaż pada. Dobra, śpieszę się. Resztę z łódki. Chciałam powiedzieć, że pomyliłam się, nie idę na łódkę, tylko na kajak. Ale chciałam wam jeszcze coś pokazać. Pola, może nie całe pole, ale maki. Dużo maków. Jak na likwidację wszystkich maków, to tu ich jest dość sporo. Nie? No, ale już się zbliżam. Widzicie te domki, widzicie te kajaki tam z tyłu zielone? To właśnie tam będę się kierować. Także już mam bliziutko. Jest, no trochę spóźniona pięć minut, ale dam radę. Dam radę. Dobra, do pięciu minut nikt mi nic nie zrobi, więc spokojnie idę. Ach, trochę mi się trzęsę, ale okej. Się zmachałam. Chyba bardziej niż tym bieganiem. Nie, nie, nie. Pomyłka. Bieganie jednak jest bardziej męczące. Idę. Pask.
Jesteśmy na miejscu. Tu wyglądają kajaki. Będą nas tutaj. Będziemy wypływać. Deszcz pada. Za chwilę trzeba będzie zakładać kurtki i ładować się do kajaczków i w tym deszczu będziemy pływać. Także dobrze, że sztormiak wzięłam. Głupio tylko, że w krótkich spodenkach, ale nic. Mam ręcznik, to się przykryję. Na razie się zaraz będę ładować. Ładnie wyglądam. Jestem w kapoku. Ubrana w kurtkę deszczowne. Tu zbieramy się. Tu pan nas przywiózł. I tak to wygląda okolica wokół. Idę teraz wybrać, o, łódkę. Znaczy łódkę. Kajaczek. Spakować się do niego i będziemy płynąć. Płyniemy. Tak wygląda do przodu. My jesteśmy ostatni, zamykający pływanie. Trzcinki, trawki i teraz pod mostek się kierujemy. I tak to wygląda nasz kajaczek z przodu. O, na razie nie muszę wiosłować. Napęd z tyłu wiosłuje. Płyniemy. Napęd jest tam z tyłu. I już, i sobie fajnie lecimy. Trochę pada, ale do wytrzymania, żeby tylko burza nie była i nie było jakichś piorunów, to już będzie fajnie. No, to lecimy. Przypłynęliśmy do miejsca, gdzie jest zamek w Sobkowie. Bardzo ładna okolica. Są tu takie ptaki różne. Pan akurat kosi. A tu będziemy mieć ptaszki. Ojejku, no, jest taki mały ptaszeczek. Nie wiem, co to jest. Co maleństwo. No co maleństwo. Ojeju, jeju, no nie mam nic do jedzenia, biedaku. Nie mam. Głodny jesteś, no głodny. To, to jest komórka, to nie jest jedzonko. I taki kochany. Tu jest wypuszcz otwarta klatka, bo tu w ogóle od jedenastej do siedemnastej jest oblatywanie. Teraz mamy godzinę czternastą. I widocznie jest wypuszczony jeden z ptaków. Tutaj mamy jeszcze puchacza.
O, tu jest sóweczka. Sówka. Ale śpi sobie, to nie pora dla niej. Tam będzie, jest jeszcze papuga. No i taka fajna okolica. Deszcz trochę przestał padać. Także no, chłodno jest, jak na lato i pierwszego lipca to dość zimno. No ale trzeba pływać i jakoś to ten. Ale tereny są bardzo ładne, bardzo urokliwe i bardzo fajnie się tutaj przebywa. Idziemy teraz poszukać czegoś do jedzenia, bo zgłodniliśmy przez tą pogodę. I coś poszukamy, zjemy i będziemy płynąć dalej. Znaleźliśmy restaurację i zamówiłam już pstrąga sobie w migdałach, żeby pokazać, jaka urokliwa jest ta miejscóweczka. To pokażę teraz, jaki ogród naprawdę. Jak na zamek w Sobkowie, ogród jest iście zamkowy. A tu w ogóle to są właśnie chyba ruiny. O, zablokowałam się. Muszę inną stroną wyjść, bo tędy nie ma przejścia. Lina jest. Dobra, okrążymy. Chcę pokazać, jak wygląda ten zamek. O, tu zaś jakaś armata jeszcze stoi. No nic, muszę to wszystko ominąć. I idę zobaczyć ten zameczek. Teraz można coś ugotować. Może kiedyś można było. Natomiast teraz to już nie bardzo. Tu jest taka starsza część chyba. Już nieużywana. Wprawdzie stoły są drewniane, ale raczej już to jest nieużywane. Natomiast to są ruiny tego zameczka. Zamku w Sobkowie. Tu jest ten ogród, co pokazywałam z daleka. Naprawdę bardzo ładny. No a tu mamy ruiny. Trochę odnowili jakby te figurki. Właściwie odnowili. Wstawili nowe figurki, kwiaty, schody, a reszta już jest zablokowana, już dalej nie można wchodzić. Ale takie wejście fajnie. Fajnie pokazane. Pani, pan i ławeczka. Czyli gdzieś mogą się spotykać. No jeszcze jest stajnia i ogród.
I fontanna przepiękna. To ja już się zbieram, głodna jestem niesamowicie, jednak ten deszcz trochę wyciągnął energii. A wygląda okolica tak. Idę na tego pstrąga w migdałach, mam nadzieję, że szybko go przygotują, bo bardzo głodna jestem. Nara. Po obiadku wypływamy. To jest to piękne miejsce, które opuszczamy. I będziemy płynąć dalej wzdłuż Nidy. Mamy zrobione połowę drogi. A następna połowa płyniemy sobie teraz powolniutko. Przynajmniej nie pada, zaczęło grzać słoneczko. Jest pięknie. Pływanie zakończone w dniu dzisiejszym. Godzina siedemnasta trzydzieści. Teraz piękna pogoda się zrobiła, słoneczko. Można było to teraz pływać, a nie wtedy. Tak wyglądają nasze kajaczki, którymi płynęliśmy. A tam jest ekipa idąca. Samochód, który nas dowoził, i kajaczki. Na, na dzisiaj już koniec pływania. Teraz do pokoju. Troszeczkę oporządzimy się. No, nie wiem, może spróbujemy coś poćwiczyć, jakiś kawałek nóżek, brzuszków, żeby mieć wstęp do tego fitnessowego obozu. A potem grill i znowu troszeczkę spotkania z, ze znajomymi. A jutro taki sam dzień, czyli też pływanie, tylko troszeczkę gdzie indziej nas wywiozą i będziemy wracać. Albo stąd będziemy płynąć i potem nas zabiorą. Jeszcze nie wiadomo, w zależności od pogody, czy będzie deszcz, czy nie, czy będzie ładnie. A na razie idziemy znowu tę, tą drogę osiemset metrów, żeby napić się kawki i coś zjeść.